Wokalnie, aktorsko i plastycznie uczniowie klas od jeden do trzy szkoły podstawowej nauczali, jak postępować ze zużytym sprzętem elektrycznym i elektronicznym.
Klasy pierwsze śpiewają piosenki, a klasy trzecie i drugie prezentują y, takie, mm, na karteczce mamy napisane, co mamy zaprezentować, takie scenki.
Wszystko to za sprawą Dnia Otwartego z elektrośmieciami, który jest częścią ogólnopolskiego konkursu realizowanego przez Urząd Miasta Tarnobrzega pod hasłem Od ekosamorządu do ekospołeczeństwa. Zaangażowani w konkurs pierwszoklasiści śpiewali ekologiczne piosenki, pozostali wykonywali plakaty.
Ja wykonywałam plakat z przyjaciółmi, jak y, grupka dzieci idzie y, do szkoły oddać elektrośmieci.
Na scenie zaprezentowano także, jak postępować z elektrośmieciami, jakie zagrożenia są z tym związane i co można zrobić, by chronić środowisko.
Nie wiedzieli, co zrobić z starymi urządzeniami i poszły oddać je do sklepu. I się zapytały mm, tego, co s- y, zbiera urządzenia, y, co czy, y, możemy zrobić z nimi. I ten, co zbiera te urządzenia, powiedział im.
Że te y, wszystkie rzeczy, te, ten stary sprzęt elektryczny i elektroniczny y, jest przed, y, zawożony do, y, do zakładu przetwarzania. Tam jest rozbierany na części i substancje y, trujące y, są specjalnie unieszkodliwiane.
Obok występów artystycznych podczas Dnia Otwartego z elektrośmieciami można było podziwiać wykonane przez dzieci projekty.
Klasy drugie i trzecie na dzień dzisiejszy miały przygotować pomniki ekologii, pomniki związane z ekologią, ale z wykorzystaniem surowców wtórnych i elektrośmieci. I takie pomniki stanęły na dolnym korytarzu i zdobią w dniu dzisiejszym nasz korytarz. Dzieci opowiadają o tym, z czego stworzyły te pomniki, jak je nazwały, jaki jest cel tego tworzenia, a że dzieciaki jako dzieciaki no mają niespożytą energię, niewyobrażalną wyobraźnię, więc to, co stworzyły na dole, to takie, moim zdaniem, takie pomniki perełki.
Dzięki pracy nad piosenkami ekologicznymi, tworzeniem prac plastycznych i pomników ekologii, uczniowie szkoły obcują z trudną tematyką segregacji odpadów i ekologicznych zachowań. I w tym tkwi sens działań podejmowanych przez Szkołę Podstawową numer trzy.
Wspieramy raz działania ekologiczne w naszym mieście, dwa, uczymy segregacji odpadów dzieci, jest nowa ustawa śmieciowa, dorośli są edukowani w inny sposób. Dzieci pomyślałyśmy, że edukowane tu od najmłodszych lat, w tym w jaki sposób segregować, że są odrębne pojemniki na to, na to i na takie odpady, że jak elektrośmieci w domu, to do szkoły mamusiu, tatusiu, że jak tabletka do wyrzucenia, to nie do kosza, tylko wracamy do apteki, że jak chleb, to Do kontenera przy śmietniku, że jak odzież, to też nie do jednego kontenera, tylko tam, gdzie jest na, na to miejsce. Nasze dzieci już to znają i umieją segregować odpady.
Dzień otwarty z elektrośmieciami to tylko część większej całości planu, jaki szkoła realizuje już od jakiegoś czasu.
Jesteśmy jako szkoła lokalnym centrum aktywności ekologicznej. Już drugi rok ubiera, ubiegamy się o certyfikat zielonej flagi i podejmujemy wiele działań związanych z ekologią, z dbaniem o środowisko. Oprócz tego jeszcze uczestniczymy w projekcie tylko dla klas trzecich Moje miasto bez elektrośmieci i wraz z firmą Elektroeko gromadzimy elektrośmieci, przekazujemy firmie, dostajemy za to punkty i te punkty zebrane przełożą się na pomoce dydaktyczne bądź, bądź doposażanie szkoły. Także to wszystko jest y, y, tak poplątane, jeśli chodzi o ideę, a tak spójne, jeśli chodzi o osiągnięcie celu, że warto realizować tyle projektów w jednym momencie, w jednej szkole, a jeszcze we współpracy z przedszkolami, bo i przedszkole numer cztery jest dzisiaj naszym gościem, a do przedszkola trzynaście idziemy w happeningu po elektrośmieci od nich, bo wspólnie te elektrośmieci zbieramy. Także no jest takie to wyjście do lokalnego spo- społeczeństwa i myślę, że taka no, duża inicjatywa, która musi przynieść skutek.
Teraz uczniowie szkoły podstawowej numer trzy czekają na rozstrzygnięcie. Po udokumentowaniu i przesłaniu wszystkich przedsięwzięć szkoły będzie możliwe ogłoszenie werdyktu. Dzięki kreatywności i zaangażowaniu uczniowie mogą zyskać nowe tablice multimedialne, inne pomoce naukowe, a nawet wycieczkę dla całej klasy. Jest o co walczyć.